Całkiem niedawno Międzynarodowy Zespół Naukowców poinformował o kontrowersyjnych eksperymentach, które odbyły się w Chinach. Podczas badań wyhodowano rzekomo pierwsze na świecie hybrydowe zarodki człowieka-małpy. Naukowcy mówią otwarcie, że ich celem jest przekształcenie zwierząt w fabryki narządów do przeszczepów. Szczegóły tych eksperymentów w większości pozostają tajemnicą, jednak biolog Estrella Núñez z Katolickiego Uniwersytetu w Murcji ujawniła, że hybrydy człowiek-małpa powstawały przez dodawanie ludzkich komórek macierzystych do zarodków małp. Przy czym wszystkie te chimery zostały zniszczone po czternastu dniach, aby nie dopuścić do rozwoju ich układu nerwowego. Nieco wcześniej zespół pod przewodnictwem Juana Carlosa Izpisua Belmonte próbował hodować zarodki świń przy użyciu ludzkich komórek macierzystych. Lecz zabieg ten zakończył się niepowodzeniem, dlatego postanowiono spróbować z małpami. Naukowcy w pierwszej kolejności stworzyli zmodyfikowane genetycznie zarodki małp, w których wyłączono geny odpowiedzialne za tworzenie się narządów. Następnie wstrzyknięto do nich ludzkie zarodkowe komórki macierzyste, które mogą stać się praktycznie dowolnym rodzajem komórek w ciele. Naukowcy liczyli, że dzięki temu ludzkie komórki macierzyste przejmą kontrolę nad rozwojem narządów małpy. Zabieg ten został przeprowadzony w Chinach przede wszystkim ze względu na tamtejsze prawo, które jest mniej restrykcyjne w kwestii badań transgenicznych, w przeciwieństwie do Hiszpanii. Ponadto eksperymenty tego typu zwykle nie zyskują aprobaty w krajach zachodnich, ponieważ tamtejsi etycy uważają, iż hodowanie hybryd człowieka i małpy do pozyskania narządów do przeszczepów to błędna droga. Choćby tylko i wyłącznie ze względu na sferę moralną.